Witajcie, kochani, w świecie Toca Life World. Dzisiejsza historia to przygoda prosto ze szkolnych ławek. Zaczynamy! O rany, stary, ale mi się dzisiaj nic nie chce. Pani wymyśliła później jakiś spacer, jakąś wycieczkę. Ej, no to super, przynajmniej nie będzie lekcji. E, no co ty, ja tam wolę zjeść coś dobrego. Nie mam ochoty się w ogóle stąd ruszać. Poza tym widziałeś ten nowy trend? Ej, jaki znowu nowy trend? No na TikToku! No co ty, nie znasz tego? No o tym Bambiku! O nie, czy ja znowu usłyszałam słowo Bambik? O nie, teraz są wszyscy od tego uzależnieni. Ej, chłopaki, zbierajcie się. Zaraz będzie dzwonek i idziemy na wycieczkę. O, przyszedł taki Bambik. <laughs> No co ty, nie masz kanapek? O, znowu mamusia nie dała ci czegoś pysznego do jedzenia. No i to się właśnie nazywa Bambik. Ej, nie wyzywaj mnie. Ja jestem dla was miły, a, a ty od razu mówisz takie słowa. I co? Jesteś z siebie zadowolony? No raczej. <laughs> Coś czuję, że dzisiaj będzie jednak świetny dzień. O nie, dzwonek na lekcję! Szybko wszyscy do sali! O nie, zaraz jest matematyka, a ja chyba zapomniałem podręcznika. No nie, w mojej szafce jest pusto. Dlaczego mam tutaj książkę od polskiego? Od historii? No nie, dostanę jedynkę. A ty co, Mazgaju, co tak płaczesz? Aj, daj spokój, Patryk. Jesteś okropny, nie dobijaj mnie. Idź sobie stąd. Klaso, proszę o ciszę. Zaczynamy lekcję. Wszyscy wyciągamy teraz podręczniki. Było zadanie domowe. No nie, i zapomniałem o zadaniu domowym. <laughs> A ja mam zadanie domowe. <laughs> A ja mam podręcznik. Coś czuję, kolego, że dzisiaj dostaniesz jedynkę. Ale z ciebie Bambik. Patryk, co to za odzywki? Co to ma znaczyć? W tej chwili schowaj mi ten telefon i przestań dokuczać koledze. Jak ty się zachowujesz? Czy to prawda, mój drogi, że nie masz podręcznika? Że zapomniałeś zadania domowego? Tak, proszę pana, ale przepraszam, przepraszam, to, to, to mój pierwszy, jedyny raz. No dobrze, w takim razie szybko rozwiąż mi tutaj zadanie. Proszę bardzo, piętnaście plus siedem. Ile to jest? No to jest dwadzieścia dwa, proszę pana. A piętnaście minus siedem? O, no, no z odejmowaniem to ja mam problemy. <laughs> Tak to jest u zwykłych bambików. Ale ta lekcja matematyki była nudna. Czekałem tylko, żeby się skończyła. Głodny jestem. Muszę coś zjeść. O, od razu lepiej. Mmm, pychota. Wiesz co?
<laughs> Kacper dostał jedynkę z matmy, nie umie odejmować. Co za koleś! Co za bambik. <laughs> Chodź, włączymy swoje telefony i obejrzymy TikToka. Znowu zostałem wyśmiany, a przez moją głupotę dostałem złą ocenę. Jak ja mogłem nie zrobić zadania domowego? Co się dzieje, mój drogi? Dlaczego płaczesz? Co się stało? Chłopacy się ze mnie nabijają, wyzywają mnie i, i, i przez to, że dostałem złą ocenę. Nie przejmuj się, poprawisz ją. A z chłopakami to ja już porozmawiam. Co to za zwyczaj, aby w szkole wyzywać i używać tyle telefonu? Ej, szybko, chowaj telefon! Idzie nauczyciel, szybko, szybko! O nie, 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 nie tak szybko. Ja to wszystko widzę. Telefony do mnie. W tej chwili. Nie uciekać, nie uciekać, dawać telefony. Jeden i drugi. I dostaniecie je, jak przyjdziecie z rodzicami. Gdy będę z nimi rozmawiał o waszym zachowaniu. O nie, nie, co to mi tutaj ciągle dzwoni? A, co, co, co to za dziwne? Bambik, bambik. No nie, to te TikToki powłączane. <laughs> Widziałeś minę nauczyciela? O rany. <laughs> Chyba zaraz nam odda telefony. Jest wściekły. On to jest prawdziwy bambik. Uwaga, uwaga, klaso. Dzisiaj na lekcji biologii idziemy do parku. W tej chwili zbiórka. O nie, tylko nie to. Chociaż nawet lepsze to niż lekcja biologii. Uwaga, dzieci! Zorganizowałam dla was piknik, abyście mogli troszeczkę poznać przyrodę i naturę. Dzisiaj poznamy sobie kwiatki, może uda się spotkać jakieś zwierzęta, a następnie w sali jutro na biologii opiszecie to wszystko, co tutaj widzieliście. E tam, nie mam zamiaru niczego obserwować. Wiesz, na co mam ochoty? No, no, no co, co, co byś chciał? Zjeść lody! Zobacz, tutaj można je kupić. Ale super! Uwielbiam kwiatki. Szczególnie te, które można zrywać sobie na łące. A, masz rację! Są przepiękne. O rany, i jak mocno pachną. Pamiętaj, aby jutro to opisać na lekcji. O, a ja może pozbieram sobie patyki. Y, y, są super. O, i, i jeszcze do tego żołędzie. Włożę ich kilka do plecaka. I grzyby. O tym będzie moja jutrzejsza praca. A ja opiszę, jak można bezpiecznie spędzić noc na obozie leśnym. O rany, co za kujony! Wszyscy tylko nauka, nauka i nauka. Chodź, idziemy na te lody.
Mamy mnóstwo pieniędzy. Będziemy mogli się objadać do woli. Poprosimy największą porcję lodów. Tylko dla nas. <laughs> Już się robi, panowie. Proszę bardzo, największa porcja lodów. Rozumiem, że każdy smak musi się tutaj znaleźć. Proszę bardzo, zrobione. O, lody specjalnie dla was, moi kochani chłopcy. Proszę bardzo. No i to się nazywa wycieczka, a nie tam odrabianie lekcji. Pani nas nie widzi. Trudno. Słuchaj, bo z- zaraz kończy się lekcja. Szybko jedzmy te lody i nie zwracajmy uwagi na resztę klasy. Jak chce, to niech się uczy. O rany, Patryk, a skąd ty tyle masz pieniędzy? Chodź, wracajmy już, bo zaraz lekcja się zaczyna. Mama dała mi kieszonkowe, a co, a, a ty nie masz? No co ty? <laughs> No nie mów. Ej, zobacz, co tutaj jest. Wysypisko śmieci. O fuj, jak śmierdzi, jak brudno. A, uważaj, ktoś tam jest. Ktoś wyszedł z tego śmietnika. O fuj, jaki brudas. O nie, odsuń się od niego. Prze, przepraszam, czy, czy, czy pomożecie mi? Jestem biedną dziewczynką. Nie mam pieniędzy. Straciłam dom. Pomożecie, chłopcy? O fuj, o fuj! Ale z ciebie bambik, nie masz pieniędzy i domu. To co ty robisz? O nie, ja się z tobą nie podzielę. Nie ma takiej opcji. O, w takim razie mnie zostawcie. Idźcie stąd. Nie, nie mam ochoty nikomu się pokazywać tak, jak wyglądam. I, idźcie sobie. <laughs> Z wielką ochotą pójdziemy i wydamy całe pieniążki w sklepie na zabawki. O, albo wiem, jeszcze lepiej, na nową grę. O nie, ale mają pecha. Och, wszystko słyszałem. Biedna dziewczyna, a ich zachowanie jest okropne. Wszystko przez te telefony. Wszystko przez to, że im się w głowie poprzewracało. O, jeszcze zobaczą. O nie, szybko chodź, bo się spóźnimy. I jak my to teraz wytłumaczymy? Szybko chodź. O nie, kto to? To nasz nauczyciel. Stójcie, chłopcy. Chciałbym tylko powiedzieć, że nie idziecie teraz na lekcję. O, to super. <laughs> Jesteśmy zwolnieni? A to dlaczego? Idziecie razem ze mną do pani dyrektor, a szczególnie ty, Patryku. O nie, co się dzieje? Pani dyrektor, przyprowadziłem chłopców. Nie no, ja już nie mam na nich siły. To wszystko przez to, że im się w głowie poprzewracało. B- odnoszą się brzydko do swoich przyjaciół, wyśmiewają innych. Muszą ponieść konsekwencje. O tak, ja już wszystko tutaj załatwię. Najpierw zobaczę, jakie dostali oceny. No, oczywiście, najgorsze. Jeden sprawdzian i drugi. Och, nie dość, że są niemili, to jeszcze się nie uczą. Mamo, tato, a, a co wy tutaj robicie? Dlaczego jesteście w szkole pod gabinetem pani dyrektor?
No właśnie, Patryku, właśnie dostaliśmy wezwanie. Mamy przyjść od razu. Ponoć zachowujesz się okropnie. Co to ma znaczyć? O, to, to ja, ja nie wiem, to, to, to jest jakaś pomyłka. Pa, pa, pani dyrektor nie ma za, za zadowolonej miny. O rany, chyba dzisiaj przegięliśmy trochę. Ja już nie mam do was siły. Po pierwsze, źle się odzywacie. Po drugie, ciągle korzystacie z telefonów. Po trzecie, co to jest ten bambik? Nie mam pojęcia, ale tylko od was ciągle to słyszę. No i wasze oceny. Nie wiem, co z wami zrobić, chłopcy. My, my przepraszamy, my już więcej nie będziemy. No oczywiście, że nie. O, z tobą to sobie porozmawiam, Patryk. A ty, mój drogi, też masz przechlapane. Twoje rodzice już o wszystkim wiedzą. Telefony zabrane, czas tylko na naukę. O nie! Jak nam zabiorą telefony, to jak będziemy ze sobą rozmawiać? No nie, <laughs> to jest okropne. Wiesz co, wydaje mi się, że trochę przegięliśmy. A ta kara, och, jest straszna, ale musimy wytrzymać. Słyszeliście? Przyszła kara dla bambików. <laughs> Teraz to nawet ja mogę tak mówić. No i dobrze im tam. O, niech mają tę swoją karę. Niech wiedzą, że nie można nikogo wyzywać i z nikogo się nie śmiać. To co? Jesteście gotowe, dziewczyny? I przyjaciele? Idziemy na lekcję. Czas teraz opisać nasz dzień na biwaku na biologii. Mam nadzieję, kochani, że ta krótka historyjka wam się spodobała. No i mam nadzieję, że wy wiecie, jak zachowywać się w szkole. Trzeba być miłym i przyjaznym dla wszystkich, a nie tak jak Patryk i jego przyjaciel. Czekajcie na kolejne przygody. Do usłyszenia. Pa, pa!